Panie prezesie, prezentacja drużyny tutaj przy promenadzie imienia Czesława Niemena to chyba taki najlepszy sposób na przypomnienie, że ten sezon dwa tysiące jedenasty dwa tysiące dwunasty zbliża się wielkimi krokami.
Ja pozwolę, że wszystkie pozostałe dziewięć drużyn nie wychodzi stąd pustymi rękami, ale ja zdradzę niespodziankę, o której szerzej powiem za chwilę, że Państwo też nie wyjdziecie stąd z pustymi rękami, o czym zaraz się przekonacie, że zarówno klub, jak i sponsor firma Selena i jej marka Tytan, wyjeżdżają tu na wiatr, że warto było tutaj przyjść, bo coś fajnego dla Was przygotowaliśmy.
To prawda, ten sezon rozpocznie się za dokładnie pięć tygodni a i korzystając z uprzejmości prezydenta miasta Częstochowy i przewodniczącego Rady Miasta, również korzystając z ogromnego zaangażowania i wsparcia naszego tytularnego sponsora, właściciela marki Tytan, firmy Seleny S A, a taką prezentację udało się zorganizować. Myślę, że to jest taki stosunkowo nietypowy, ale bardzo skuteczny sposób dotarcia do mieszkańca, do mieszkańców naszego miasta, aby yy, częstochowianie zobaczyli, że siatkarze to nie są jacyś celebryci, to nie są gwiazdy, to są zwykli, normalni ludzie, którzy potrafią znaleźć się w każdej sytuacji.
I przypominam w międzyczasie jeszcze o konkursie na stronie W W W kropka A Z S Częstochowa możecie Państwo wziąć, macie Państwo wszystkie szczegóły, jeżeli chodzi o konkurs, jeżeli chodzi o konkurs na klubową maskotkę.
Jedni już mają swoje rodziny, inni są dopiero na starcie swojej seniorskiej, zawodowej kariery sportowej i, i warto ich poznać nie tylko tak, jak oni wyglądają na boisku, jak zachowują się w stresie przed meczem, po meczu, w trakcie meczu, ale kiedy można się spotkać tak właśnie niezobowiązu-, niezobowiązująco, nieformalnie, kiedy siatkarze są takim samym człowiekiem jak każdy z częstochowian, który przyszedł dzisiaj na to zakończenie dziewiętnastych dni miasta Częstochowy.
Wymyślacie temat jest dowolny, by oglądało się w waszym, w waszych klubach. Wszystkie szczegóły znajdziecie Państwo na oficjalnej stronie klubowej, a w nagrodę jest aparat cyfrowy oraz roczny karnet na miesiąc Tytanu A Z S-u Częstochowa i w ramach wyróżnień jeszcze cztery roczne karnety za osób, które również wykażą się czymś ciekawym. Dziękuję bardzo i wszystkim uczestnikom, i przede wszystkim całej drużynie.
Drugim trenerem został już oficjalnie Damian Dacewicz, były zawodnik częstochowskiego klubu, jedna z ikon tak naprawdę.
Wielkie brawa za waszą wiedzę i wiedzę wszystkich, wiedzę wszystkich zawodników.
Skąd ten pomysł na zatrudnienie właśnie Fasola jako drugiego szkoleniowca?
To, to, to specjalnie nie jest jakaś wielka filozofia, tak?
Ojej, ojej. Nie, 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 nie.
Damian był w poprzednim roku, czy dwa lata temu, tak, trenerem w Wieluniu. Zaprezentował się przez ten okres czasu, kiedy dwukrotnie awansował z zespołem z ziemi łódzkiej, najpierw do drugiej ligi, później do, do Ekstraklasy. Damian na pewno ma wszelkie predyspozycje i papiery do tego, aby pomóc w treningu, w indywidualnym treningu przede wszystkim, ale również w opracowywaniu koncepcji na przeciwników ligowych i w Pucharze Europy w nadchodzącym sezonie. Poza tym mieszka w Częstochowie, zna doskonale środowisko, a to jest niezwykle ważne, bo Częstochowa, o tym wszyscy wiemy, jest bardzo specyficzna, jeśli idzie o sport. Tutaj generalnie myślę, że będzie miał bardzo wiele atutów po swojej stronie, no i był, że tak powiem, namaszczony i przez pierwszego trenera Marka Kardosza, i przez dyrektora sportowego. Poza tym z Damianem rozmawialiśmy jakiś czas temu na ten temat, aby on tutaj w klubie się pojawił. Wtedy naszej propozycji nie przyjął. Teraz, że tak powiem, w takiej nieoficjalnej rozmowie powiedział, że to był chyba jednak błąd. No ale nie robi błędów ten, co nic nie robi. Ważne, że, że, że po dwóch, trzech latach spotykamy się znowu i nasze drogi się schodzą. Myślę, myślę, że tutaj Damian ma następny etap w swojej karierze do rozwoju, bo przynajmniej na pewien okres czasu, mam nadzieję, tak, przerywa współpracę z telewizją Polsat.
będzie się mógł zaangażować stricte już tylko w te działania, które tak naprawdę, do których jest tak naprawdę stworzony, bo, bo bycie trenerem to jest wielkie wyzwanie, wielka nobilitacja, ale też bardzo, bardzo ciężka praca, bo praktycznie doba to za mało, aby te wszystkie informacje, które ma się w głowie, które chce się wdrożyć w grę, w zespół, aby je zrealizować.
Nie ukrywam, że w rozmowach z kibicami oni mieli taką nadzieję, że tutaj będzie jeszcze jakaś jedna niespodzianka odnośnie transferów. Jak wiemy, już na razie przynajmniej tej niespodzianki nie będzie. Aczkolwiek słychać nieoficjalne głosy, że, że, że to nie koniec wzmocnień A Z S-u. Czy pan może potwierdzić tę informację?
Ja wiem, że kibice by chcieli usłyszeć, że w Częstochowie będzie grał Muserski czy Michajłow, tak, na przykład, e, abstrahując od, od, od realiów, tak, i finansowych, i, i myślę jakby tego, w którym miejscu jest Częstochowa, w którym miejscu są ci dwaj zawodnicy. Natomiast mówię, no, kupić gwiazdę nie jest problem. Pytanie, czy ta gwiazda będzie, że tak powiem, mogła realnie wpłynąć na poprawę gry zespołu, czy też będzie na nią stać klub, tak? To są dwa jakby podstawowe czynniki. Mnie się wydaje, że na dzień dzisiejszy oczywiście rozmawiamy, prowadzimy rozmowy również z zawodnikami, ale jakby najistotniejsze jest to, aby budżet klubu był możliwie na jak najwyższym poziomie, bo to gwarantuje stabilną pozycję klubu w rozgrywkach, ale co również bardzo istotne, to myślę, że stabilny budżet i stabilna sytuacja klubu to także możliwość do rozwoju tych młodych zawodników, których mamy, a ja jestem przekonany, że większość kibiców ich jeszcze tak naprawdę nie widziała na żywo na boisku i kiedy niektórych zawodników zobaczę, zobaczę jaką ci gracze mają potencjał i jakie mają możliwości w nich drzemią, to wtedy myślę, że szybko przestaną marzyć o zatrudnieniu nie wiadomo jakich gwiazd, tylko będą dopingować, aby ci nasi młodzi wychowankowie rozwijali się jak najlepiej, jak najszybciej, z jak największą korzyścią, nie tylko dla częstochowskiej, ale również dla polskiej siatkówki.
Michał Kamiński, nowy atakujący zespołu Tytan A Z S Częstochowa. Po raz pierwszy przed częstochowską publicznością, jednak dzisiaj nie występowałeś jako siatkarz, to znaczy nie grałeś spotkania. Natomiast powiedz, trema taka sama jak na meczu, czy mniejsza, większa?
Na meczu jest adrenalinka, tutaj jest innego rodzaju spotkanie. Tutaj przyszliśmy do ludzi, żeby, żeby, żeby się po prostu razem wszystkimi pobawić, pocieszyć, zaprezentować nasz nowy zespół.
To dla Ciebie będzie pierwszy sezon tutaj pod Jasną Górą. Powiedz, dlaczego zdecydowałeś się na powrót z ciepłej Francji tutaj do Częstochowy, do polskiej ligi?
Dlaczego? No przede, przede wszystkim no, wyjeżdżając już do Francji, wyjeżdżałem z myślą, żeby za, za rok, za dwa lata właśnie wrócić do Polski. E, no chciałem bardzo wrócić do P L S-u, wiadomo tutaj no, ten poziom mówi o wszystkim, e, możliwość rozwijania się jest dużo lepsza, także jestem w stu procentach przekonany, że, że moje największe postępy będą właśnie tutaj, e, w Polsce, a nie we Francji.
I chyba w Częstochowie, która słynie z tego, że młodzi siatkarze tacy jak Ty grają pod Jasną Górą bardzo dobrze.
Tak, dokładnie. Tutaj, tutaj w tym klubie właśnie ludzie, trenerzy ufają młodym zawodnikom, i po prostu stawiają na nich i to się później opłaca, bo, bo naprawdę to procentuje.
Wiemy, że w Częstochowie na hali Polonia panuje specyficzna atmosfera, która przeciwnikom bardzo przeszkadza. Ty występowałeś w hali Polonia jako zawodnik Jastrzębskiego Węgla. Pamiętasz szczególnie te mecze?
Pamiętam, oczywiście, że pamiętam, taki mecz się nie zapomina, tym bardziej właśnie tutaj tą tutejszą atmosferę na, na hali Polonia. No naprawdę, jest to tak, jak właśnie pan to określił, no coś, coś, coś troszeczkę innego niż, niż we wszystkich innych klubach. Jednak cieszy mnie to, że, że jednak tym razem będą wszyscy razem ze mną, a nie przeciwko mnie.
Z pomocą kibiców będziecie walczyli o jak najwyższe cele. Słyszymy, że każdy następny mecz będzie ważny, będziecie walczyli o zwycięstwo w spotkaniach. Nie, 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 nie stawiacie sobie jednak jakiegoś celu, powiedzmy, awansu do czwórki, czy, czy tego, że musicie awansować do europejskich pucharów.
Damy z siebie wszystko, naprawdę, i wierzymy głęboko w to, że uda się naprawdę zająć jakieś godne miejsce. Tak samo chłopaki w zeszłym sezonie również młodym składem potrafili się wspiąć naprawdę na wysokie, na wysoką pozycję. Tak więc no, jesteśmy w głębokiej nadziei, wiemy, że, że mamy młody potencjał i stać nas naprawdę na wiele.